Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry. Pan się nazywa?
Nazywam się Rafał Stępniak.
A pan tu kiedyś był badany może?
Oczywiście, ja panie poznaję. Panie mi dały artykuł trzydzieści jeden, paragraf jeden. U pani? Przypomniałem sobie pani nazwisko?
No, jakie jest moje nazwisko?
No, ja, znaczy nie pani, bo ja pani nie znam nazwiska. Tylko sędziego nazwisko.
Aha. Mm.
Może pan spocznie?
Nie, nie.
Trzeba tutaj to załatwić.
Proszę, bo to pewnie potrwa chwilę. O, proszę.
Wytrzymały jest.
O.
Dzień dobry.
O co jestem podejrzany, jak mogę zapytać, bo na policji nie chciano mi...
W dniu dziewiętnastego stycznia.
Nie, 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 nie o to chodzi, o to skierowanie.
No.
No bo policjant zauważył u mnie pewnie coś, co <laughs> spowodowało, że tu jestem. Więc czy to jest napisane co? Co takiego zauważył policjant w moim zachowaniu? Że to pomoże mu wygrać sprawę, no bo po to chyba to robi, nie? No oskarżyciel chyba po to mu jest, żeby mieć większy dowód chyba na mnie, czy mniejszy? No raczej nie mniejszy, tylko większy, nie? Przed badaniem ym, określam prawdopodobieństwo tego badania, że albo mi panie dacie ponownie artykuł trzydzieści jeden paragraf jeden, albo mi dacie na przykład, y, no bo tutaj policja to zażądała, no <laughs> więc albo mi dacie no coś, co policji się musi spodobać, tak? No bo inaczej, no jeżeli oni zamawiają coś i dostają coś, co jest nieprzydatne, no to po co to robić? Oni chcą mieć rzecz przydatną, więc to, co panie na pewno wypiszą, co policja zamówiła, no będzie przydatne, no a przydatne będzie albo to, co pani powiedziałem, albo umieszczenie mnie w zakładzie zamkniętym na obserwację na przykład, nie? Bo na przykład panie mogą czegoś nie stwierdzić, więc na samym początku chciałbym od razu wyjaśnić, żebyśmy potem nie mieli niedomówień, że coś panie nie wiedziałyście i teraz ja muszę iść gdzieś być zamknięty w szpitalu.
Nie chce pan.
No ale nie potrzebuję takich doświadczeń.
Mhm.
Wie pan, ja teraz mam szpital w domu, bo mam ojca obłożnie chorego i muszę się nim opiekować, dlatego prosiłem, ten pan był tak miły i, i mnie tutaj przywiózł, bo inaczej mnie tu nie było, a poza tym już panią, no nie można się z wami skontaktować w ogóle telefonicznie. Nie ma was w ogóle w internecie. Bo chciałem, bo już...
Ale pan nie musi się z nami kontaktować. Pan ma się kontaktować z jednostką, która pana wzywa.
No tak, ale wie pani, no jak mnie tu praktycznie miało nie być, bo to w ostatniej chwili pan był tak miły i zadzwonił. No a tak to mnie tu nie było. Dlatego chciałem jakby odwołać tę wizytę, bo policja nie wiedziała, czy będę, czy nie będę, tak? Więc chciałem odwołać. A mogę jakiś numer dostać?
No nie, proszę pana, bo tu, tam jest numer na zewnątrz.
A poda mi pani?
Nie pamiętam z głowy.
A pani może
Jest tam,
Nie, nie pamiętam.
pamięta?
jest tam, wisi taki baner z numerem telefonu.
Jasne.
No dobra, jakby nam pan opowiedział w takim razie, czego dotyczy to postępowanie?
No właśnie, widzi pani.
No.
Czego dotyczy to postępowanie? Zależy, kto pyta i e, no można to odpowiedzieć na dwa sposoby. E, no albo tym sposobem, że ja tego nie rozumiem, tak jak powiedziałem, czyli jakby w tym sensie tego artykułu. No możemy zrobić, zobaczymy. Ja pani przeczytam i potem panią zapytam, czy pani to zrozumiała. Możemy tak zrobić?
No ale tu jest jasno napisane, co pan zrobił.
No nie, proszę?
Jasno jest napisane, co pan zrobił.
Jasno. Mogę to...
No
Nie, to
Do ręki.
nie, bo to, to nie, to pan ma, miał pan dostęp wcześniej.
No a tak popatrzeć... Proszę?
No miał pan wcześniej dostęp, bo pan, rozumiem, był,
Nie miałem, proszę panią, zero
Był pan
ale pan się tu był
dostępu.
przesłuchiwany.
Proszę panią, z, proszę panią, zero, zero dostępu miałem do tego.
przesłuchiwany i się pan tu podpisywał, albo się pan nie podpisywał, bo pan odmówił podpisu.
Ja to widziałem tylko na sekundę i potem ten pan to, to zabrał, dlatego ja nie widziałem tego w tym sensie, żeby to czytać.
No. W dniu dziewiętnastego stycznia w Jaworznie o godzinie dwudziestej trzeciej dwadzieścia, prowadząc w ruchu lądowym pojazd mechaniczny motorower, nie stosował się do orzeczonego przez sąd rejonowy prawomocnego wyroku, w którym to sąd orzekł środek karny w postaci zakazu prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na okres czterech lat oraz nie stosował się do decyzji o cofnięciu uprawnień.
No ale to nie przeczytała pani dokładnie tego.
No ale to taki sens jest jakby tego.
No nie, no proszę panią, no. A niech pani doda do tego paragrafy i zapyta tą
Żeby pan się odnieść.
No ale dlaczego?
koleżankę, czy pani to rozumie.
Złamał pan zakaz, który pan miał wydany?
Proszę panią, o jakie było pytanie? Pytanie było, czy ja to rozumiem.
Nie. Pytanie było, o co pan ma tą sprawę?
Nie. Czy się pan zgadza z tym zarzutem?
No a jak ja się mogę z tym zgodzić, jak ja tego wyjaśnię pani, że panią, no jeżeli pani ma tam jakikolwiek paragraf, potrafi pani to powiedzieć, ten artykuł?
Nie rozumie pan.
Potrafi pani powiedzieć, no ja pani powiem artykuł...
Proszę pana, ale my nie jesteśmy prawnikami.
Proszę pana, ja nie jestem prawnikiem.
A ja jestem? Ja pani powiem, czy pani to zrozumiała. Artykuł sto siedemdziesiąt osiem a.
Niech nam pan opowie o tym wydarzeniu sprzed tygodnia.
I teraz, i teraz zadam pani pytanie. Proszę się podpisać, czy pani to, to zrozumiała tą treść. Podpisze się pani pod tym? Może pani oczywiście machnąć podpis, ale tak
Dobrze, pan tego
My nie
naprawdę
podpisu tu nie
rozmawiamy na
nie zna pani tego.
złożył.
temat pana podpisu, tylko rozmawiamy na temat tego, co pan robił dziewiętnastego stycznia od godziny dwudziestej trzeciej.
No co ja robiłem?
No czy jechał pan tym pojazdem, czy nie? A jeżeli tak, to dokąd?
No właśnie, no ale to jest, proszę panią, to jest sprawa do wyjaśnienia w sądzie, a nie przez pani, czy ja jechałem.
No. A, no dobrze, czyli będzie pan wyjaśniał w sądzie. Okej. Dobrze, to skupmy się na pana...
No, pani mnie pytają o takie rzeczy, że ja potem to będzie sąd się da.
Mhm. Skupmy się w takim razie na pana leczeniu ewentualnym psychiatrycznym. Czy było takie prowadzone, czy nie?
Proszę panią, nie było nigdy i nie, i nie planuję, żeby było kiedykolwiek.
Mhm. Nie był pan u psychiatry.
No z panią i z panią rozmawiałem. <clears throat> Czyli byłem.
Czyli na badaniach, tak?
No nie wiem, ja bym tego nie nazwał badaniem, proszę panią.
A jakby pan to nazwał?
No to było przecież zamówione przecież badanie. Znaczy opinia była zamówiona przez sędziego.
Panią sędzię.
Mhm. A czemu była zamówiona?
No wyjaśniam pani, że byłem niewygodny dla tej pani w procesie sądowym.
A czemu pan był niewygodny?
No bo zadawałem pytania, na które nie umiała odpowiadać, między innymi. No czyli źle prowadziła moją sprawę, no i... <clears throat> No a potem to już miała motywację do tego i tak dalej. Potem jeszcze był z tym mecenas związany, pan Zwierzycki, mój mecenas, który e, ani razu się ze mną nie skontaktował, a wszystkie telefony, proszę panią, gdy chciałem z nim jakikolwiek kontakt, to albo odrzucał, albo nie miał czasu. I no i potem wreszcie przed ostatni proces, e, w którym umówiłem się na pół godziny wcześniej. Mówię, chociaż ten człowiek, żeby mi dał pół godziny, mnie wysłuchał.
Kiedy pan wyszedł z aresztu?
Oczywiście już pani, proszę panią, a jak się historia kończy z panem Zwierzyckim?
Ale to nie ma w tej chwili takiego dla nas znaczenia.
No ma, bo wyjaśniam pani, że pan mecenas Zwierzycki, no nie, no widzi pani, nie śledzi pani tego.
Mhm.
Współpracował z sędzią, no i to proszę panią, no mam nagrania i to przecież... Proszę panią, a ja mówiłem pani, że ja studiowałem psychologię i zajmuję się badaniami świadomości, to jak panie? Wspominałem to?
Tak.
No i właśnie, i teraz dostały pani ostatnio pełno materiału. I co panie z tym zrobiły? Przeczytały to panie chociaż?
Mhm.
Tak? A proszę panią, ciało jest świadomości czy świadomość w ciele? Proste pytanie. Jedna odpowiedź jest prawidłowa. Jeżeli badacie mnie teraz złą koncepcją, to, to cały protokół jest do wrzucenia. Może żeby pan policjant lepiej zrozumiał, na czym to polega. Polega to na tym, że czy ciało jest świadomości, czy świadomość jest w ciele, jest tym samym pytaniem, czy wokół Słońca krąży Ziemia, czy, czy Ziemia jest centrum wszechświata. I wszystko się krąży wokół Ziemi. Jedna odpowiedź jest prawidłowa, proszę panią, a wy to robicie w złej koncepcji.
A co pan teraz robi w ogóle, panie Rafale? Pracuje pan gdzieś?
Proszę panią, teraz się ojcem zajmuję i yy, yy, przede wszystkim badając świadomość, badam osąd. Osąd, bo proszę panią, osąd jest tym właśnie tym, co nas rozłącza. Tak? No, więc jeżeli się pozbędziemy osądu, a zaczniemy preferować zamiast osądzać, no to wspinamy się szczebelkiem w górę, prawda? W stronę pozytywnych emocji. Ma to sens?
Jest pan kawalerem bezdzietnym, tak?
Ale proszę panią, bo ja chcę też wiedzieć, czy to ma sens dla pani, bo może to nie mieć sensu, co mówię. Czy to ma sens, co mówię?
Proszę pana, skupmy się może na takich podstawowych rzeczach, a nie na dywagacjach, dobra?
No ale proszę panią, bo potem się okaże, że ja pieprzę głupoty i muszę być, yy, nie wiem, hospitalizowany albo coś pani wymyśli. Nie wiem, co wymyślicie, no bo... Proszę panią, yy, może umówmy się tak, bo wy macie moje yy, pewnie wcześniejszą opinię i te pytania, na pewno jest, jestem w komputerze, tak?
A jak jest z piciem alkoholu u pana? Tak.
No, to będzie mogła pani sobie porównać, czy te odpowiedzi, które daję teraz, są tymi samymi odpowiedziami, które dawałem ostatnio, ok?
Tak? Możecie to zrobić dla mnie?
No a co mamy porównywać?
No dzisiaj będziecie mi zadawać szereg pytań. Ostatnio też zadawaliście mi szereg pytań. To są standardowe pytania, jak sądzę, prawda? No i potem zestawicie je razem ładnie ze sobą i sprawdzicie, czy tu powiedział co innego, a tu co innego, albo tu powiedział to samo. Zrobicie to dla mnie? Zbadacie to?
Proszę pana, jak często pije pan alkohol i w jaki sposób?
To jeżeli panie to zbadają, to ja obstawiam, że te odpowiedzi będą praktycznie identyczne.
Ale może pan odpowiedzieć na to pytanie, które panu zadałam?
Proszę powtórzyć.
Jak często i w jaki sposób pije pan alkohol?
Teraz nie piję alkoholu.
Mhm. Tutaj był pan po spożyciu alkoholu.
Gdzie?
W trakcie zdarzenia.
No tu.
Tak?
Mhm.
A ja mam taki zarzut?
Nie, w zarzucie tego nie ujęto,
Jest taka informacja.
A wie pani o tym, że ja pytałem o to pana, pana policjanta, czemu mi nie daliście zarzutu?
natomiast jest taka informacja. No.
Mówię, ja bardzo chętnie się z tym zmierzę.
Mhm.
Że mówię, ma pan napisany alkohol, to czemu pan mi nie wpisał alkoholu? Mówię pani, jaka jest sztuczka, zrobią mi dwa procesy, nie? Bo oni myślą, że jeden przegram, a potem mi zrobią drugi. No po co zrobić jeszcze do alkoholu? To chcą mieć jeden wyrok, oni chcą mieć dwa wyroki. No, no tak to się robi, proszę panią.
A co, ktoś się pana chce pozbyć, bo nie wiem.
Rozkłada się na dwa procesy. Proszę?
Ktoś się chce pana pozbyć, bo nie wiem.
<laughs> No właśnie, proszę panią, nie wiem, kto się chce mnie... Bo to się, przynajmniej to się nazywa strach. To się nazywa strach i ludzie w strachu reagują różnie. No, no jeden się kogoś chce pozbyć, drugi kogoś chce wystraszyć, yy, trzeci chce się no, na przykład kogoś zamknąć, albo mu zrobić badanie sądowo-psychiatryczne, żeby wyszedł na durnia. Czy jak tam, nie wiem. A proszę panią, mam jeszcze takie pytanie, bo jak ja jestem artykuł trzydzieści jeden dla pani w tej chwili, bo myślę, że ta opinia dalej jest aktualna, nie? Jestem artykuł trzydzieści jeden paragraf jeden, to w starej nomenklaturze to jestem debilem?
Niech sobie pan poczyta, co to znaczy.
Ale czy artykuł trzydzieści jeden jeden jest o debilach? Raczej chyba nie.
No kiedyś nazywano takich debil, nie?
No nie wiem, no może pan tak nazywa.
No, my takiej nomenklatury nie używamy, proszę pana.
No ale ja mówię w starej, bo panie znają historię psychiatrii na pamięć, przecież wy jesteście po studiach. No to wiecie o tym, że dawniej nazywano.
A pan jest po studiach? Studiach?
No a ja a wyglądam na kogoś, kto jest po studiach? Ja mam artykuł trzydzieści jeden paragraf jeden, proszę panią, to...
Czyli nie ma pan wyższego wykształcenia.
No proszę panią, no ja nie wiem, czy ktoś by zdał egzamin, nie wiem, jak pani uważa, jestem po studiach, czy nie?
Nie wiem tego, nie czytam w myślach.
<laughs> No proszę panią, no właśnie pani po to jest, że pani ma to czytać. Pani ma mnie przeczytać.
No nie, proszę pana, psychiatra nie czyta w myślach. To trochę pan pomylił
Proszę pani, ale pani, pa,
Wróżkami nie
osoby.
pani ma mnie przeczytać, proszę panią, i to ta opinia jest to, że pani mnie zdiagnozowała od góry do dołu, pod względem umysłu i proszę mi napisać, czy moje ciało jest świadomości, czy świadomość w ciele, bo to będzie dla mnie ważne.
jesteśmy, to się panu właśnie pomylił osobę.
Dobra? Ważne to jest, nie? Czy jest tak, czy odwrotnie?
A co było pierwsze, jajko czy kura?
Jest to i to. To jest odpowiedź. Jest to i to. Bo jest tylko jeden moment kreacji, tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz. A jeżeli pani doświadcza rzeczywistości zwanej dualizmem, to pani zawsze jest w środku, w centrum, tak?
Mhm.
Więc po jednej stronie dualizmu ma pani jajko, po drugiej stronie ma kurę. Więc jak się pani obróci tu, to wyjdzie pani, że prawdą jest to. Jak się pani obróci tu, to wyjdzie pani, że prawdą jest to. Tylko zapomniała pani, że zawsze pani jest w środku, więc zawsze gromadzą się rzeczy z dwóch stron. Więc jajko, kura jest. Bo jest tylko jeden moment kreacji, proszę panią.
A jeszcze mi proszę powiedzieć, mhm, panie Rafale, a jeszcze mi...
Inaczej jakby były dwa momenty kreacji, to w jednym momencie kreacji by się urodziło, było na przykład jajko, a w drugim kura. To wtedy musiało być trzy momenty kreacji.
A jeszcze mi... Dobra, już skończmy z kreacją.
Pięć, a jest tylko jeden moment kreacji, tu i teraz. Czy to ma sens?
No więc proszę mi powiedzieć na tu i teraz, czemu pan nie zasłania ust i nosa?
Czy mają... Czy to, czy to odpowiada pani na pytanie?
Tak, odpowiada mi na pytanie. Czy pan, czemu pan nie zasłania ust i nosa?
Sensownie, proszę panią, czy to jest odpowiedź, którą poszukiwała ludzkość?
Nie wiem.
No jak pani myśli?
Tego nie wiem.
No, a pani?
Myślę, że nie. Czemu pan nie zasłania nosa i ust?
Dlaczego? Bo w tej chwili mi jest wygodniej, proszę panią.
Mhm.
No to jest mój... No, no ja dlaczego mam inaczej? No przecież proszę panią, proszę panią, no jest, jestem zdrowym człowiekiem.
Dlatego, że jest taki nakaz.
No to proszę panią, no jeżeli jest...
No to jest pan zdrowym, czy jest pan trzydzieści jeden paragraf jeden?
No nie wiem, bo to zależy, kto zapyta. Teraz odpowiem tak, raz tak, no. Wie pani. No a dzisiaj...
A za co pan dostał ten zakaz prowadzenia pojazdu?
Który?
No, ten jeden.
Bo mam dwa, proszę panią, bo mam dwa, bo teraz, bo teraz mam już oficjalnie dwa.
Sygnatury nie mamy.
Ale to było za jazdę pod wpływem alkoholu?
Proszę panią, ja nigdy nie jechałem pod wpływem alkoholu.
No to skąd tu wyszło w pomiarach?
Proszę panią, ja tworzę wpływ związany z zażyciem substancji. Niech pani to odwróci.
Co pan robi jeszcze raz?
Odwrotnie. Nie jestem pod wpływem alkoholu, tylko tworzę wpływ związany z zażyciem substancji. Jestem twórcą.
Czyli te zakazy też były związane z tworzeniem.
I dlatego, proszę panią, proszę panią, dlatego ciało jest w świadomości.
A czy pana ciało miało świadomość i rozum miał świadomość, że mając zakaz się nie wsiada za kierownicę?
Ale ja, proszę panią, nie rozróżniam to, to, to. Ja jestem jeden. Pani mnie <laughs> rozróżnia tutaj. Czy moje ciało, czy mój umysł.
Chodźmy jeszcze psycholog z panem, panu odpowie na to pytanie. Czy ciało jest w świadomości, czy świadomości?
No właśnie.
Ciekawe, jaka będzie odpowiedź.
No właśnie. A pani jakie da, jaką pani daje odpowiedź? Proszę panią, no może pożegnajmy się tym miłym tym.
Do widzenia.
<laughs> Jak to jest, proszę panią? No pani jest psychiatrą.
Proszę tam przejść, panie Rafale.
Dobrze.
Proszę, panie Rafale.